Na Inflantach urodziło się wielu znamienitych naszych rodaków, ale także pewien dyrygent Grzegorz Fitelberg, który był Polakiem z wyboru. Hej, Sławomir Koper, historyk, autor książek historycznych, specjalista od spraw, których na pewno nie znajdziecie w podręcznikach. Dzisiaj kolejny odcinek vloga Koper na tropie poświęcony Grzegorzowi Fitelbergowi, a właściwie sprawom z nim związanym. Grzegorz Fitelberg był jednym z najwybitniejszych dyrygentów w dziejach naszej kultury, skrzypkiem, kompozytorem, niestrudzonym animatorem polskiej kultury. Przede wszystkim jednak jemu zawdzięczamy to, że muzyka Karola Szymanowskiego zyskała światowy rozgłos. Na świat przyszedł w żydowskiej rodzinie w październiku tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku w Dyneburgu. Był synem dyrygenta wojskowego Hozjusza Fitelberga. Miał dwie siostry. Pierwsze dwanaście lat życia spędził w Łatgalii, ale tak naprawdę nie wiadomo, co tam wtedy się wydarzyło. Sam zainteresowany milczał w późniejszych latach na ten temat. W wieku dwunastu lat został przyjęty do Instytutu Muzycznego w Warszawie, gdzie studiował w klasie skrzypiec i kompozycję. Niestety okazało się, że chociaż został poprawnym skrzypkiem i dość przeciętnym kompozytorem, to tak naprawdę nie miał talentu w tych dziedzinach. Na szczęście niebawem znalazł dla siebie swoją drogę, którą miał podążać do końca życia. Początki w stolicy wcale nie były łatwe, gdyż Fitelberg zachowywał się jak typowy prowincjusz z kresów Imperium Romanowów. Chodził w czapce rubaszce i w ogóle nie znał języka polskiego, gdyż w jego domu mówiono tylko po rosyjsku. Jednak szybko zaaklimatyzował się w nowym środowisku i zaczął się uważać za Polaka. Co więcej, złośliwi twierdzili, że robi to z gorliwością typową dla neofitów. Gdy w tysiąc dziewięćset pierwszym roku powstała Filharmonia Warszawska, Fitelberg zadebiutował jako dyrygent. Zwrócił na siebie uwagę zamożnego melomana księcia Władysława Lubomirskiego i nakłonił go do sponsorowania grupy polskich kompozytorów młodego pokolenia, a wśród nich także Karola Szymanowskiego. Sam Fitelberg zresztą był gorliwym wielbicielem współczesnej muzyki polskiej. Właśnie znajomość z Szymanowskim odegrała największą rolę w życiu Fitelberga. Szybko dostrzegł ogromny talent u młodszego od siebie o trzy lata kolegi i stał się jego gorliwym propagatorem. Złośliwi twierdzili, że przede wszystkim dostrzegał również to, że to bardzo będzie mu się opłacało, jeżeli stanie się jedynym autoryzowanym wykonawcą muzyki przyjaciela.
Być może było w tym dużo prawdy, co potwierdzają pamiętniki pianisty Artura Rubinsteina. Obaj rywalizowali o względy Szymanowskiego, Fitelberg jako dyrygent, natomiast Rubinstein jako interpretator jego dzieł fortepianowych. A poza tym Rubinstein i Fitelberg, delikatnie mówiąc, nie przepadali za sobą. W ich wzajemnych relacjach brały w górę emocje, które przenosiły się na estradę. Rubinstein uważał, że Fitelberg był człowiekiem pozbawionym skrupułów, a żona pianisty Nela, która zawsze miała bardzo trzeźwe spojrzenie na temat sympatii i antypatii męża, twierdziła, że Fitelberg, gdy chodziło o ambicje, gotów był zabić. Nawet przyjaciele dyrygenta twierdzili, a właściwie ironicznie go nazywali manikutem prawej ręki. Rywalizacja o względy Szymanowskiego pomiędzy pianistą a dyrygentem czasami przybierała humorystyczne formy, tak jak w Wiedniu w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Cała trójka propagowała tam muzykę Szymanowskiego, wesoło się bawiąc na koszt księcia Lubomirskiego. Finansami zarządzał Fitelberg i pewnego dnia namówił Szymanowskiego na wspólny wyjazd do Wenecji, a niczego nieświadomy Rubinstein pozostał w Wiedniu kompletnie bez grosza. Rok później Szymanowski pogodził się z Rubinsteinem, na co wpływ miało, delikatnie mówiąc, niezbyt eleganckie zachowanie Fitelberga. Zresztą nawiązywało do sporu między Lisztem a Chopinem wiek wcześniej, tylko że Szymanowski potraktował to znacznie bardziej poważnie, bo był orientacji homoseksualnej. Otóż Fitelberg umówił się z pewną damą w mieszkaniu, a właściwie w sypialni Szymanowskiego, na jego łóżku i po zakończeniu całej sprawy nie posprzątał po sobie. Szymanowski był z tego powodu strasznie oburzony, szczególnie że akt seksualny miał miejsce pod portretem jego matki. Oczywiście z czasem Szymanowski wybaczył także Fitelbergowi, tym bardziej, że ten oddawał naprawdę ogromne zasługi na polu popularyzacji jego muzyki. Także podczas europejskiego tournée, kiedy Szymanowski prezentował swoją czwartą symfonię koncertującą na fortepiano i orkiestrę, orkiestrą dyrygował właśnie Fitelberg. Fitelberg przygotowywał też do druku wiele utworów Szymanowskiego, sporządzał wyciągi fortepianowe, poprawiał niektóre utwory. Prawdopodobnie, gdyby nie działalność dyrygenta, to muzyka Karola Zatmy nie osiągnęła nigdy by takiego znaczenia. Inna sprawa, że dyrygent faktycznie żył muzyką i miał raczej zaburzony kontakt z rzeczywistością. Doskonałym przykładem tego była sytuacja, która miała miejsce szóstego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, czyli dzień po śmierci Stalina. Fitelberg zjawił się na próbie orkiestry, po czym stwierdził: panowie, proszę wstać. Wczoraj zmarł wielki radziecki kompozytor Sergiusz Prokofiew. Proszę uczcić jego pamięć minutą ciszy. Po czym usiadł i zapytał się pierwszego skrzypka: panie Wochniak, podobno wczoraj to Stalin umarł, czy to prawda?
Więcej o Grzegorzu Fitelbergu znajdziecie w mojej książce Zapomniane Kresy. Ostatnie polskie lata. A jeżeli Wam się podobało, to lajkujcie i subskrybujcie. Pamiętajcie, nowy odcinek vloga Koper na Tropie co drugi wtorek o godzinie ósmej trzydzieści. Hej!